Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale, moi drodzy, moi mili. Dzisiaj chciałbym zaprezentować wam deck, o którym myślałem bardzo długo. Bardzo podobny już zresztą widzieliście i przyjęliście go z naprawdę, e, że tak powiem, z przyjaznymi nie tylko opiniami, ale także łapkami w górę, także dziękuję bardzo. Mowa tu oczywiście o maruderach, no wy już wiecie z miniaturki, prawda? Tylko nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki deck Ashe LeBlanc i to był taki deck, który jest od dłuższego czasu i on dostaje nerfy i on dostaje buffy i on wraca do mety i odchodzi od mety. Także dzisiaj sprawdzimy go w oparciu oczywiście o maruderów, plus yy, zagramy tutaj tak zwaną Teslę, jak to mówi mój widz jeden z czatu na streamach. Także zapraszam też na streamiki oczywiście, codziennie ostatnio streamujemy, codziennie jest też lore, także polecam, zachęcam. E, Moi drodzy, i jeszcze jedna rzecz, na koniec będzie oczywiście dalej rozdawanie skinów, także pilnujcie, słuchajcie się, bo teraz wiem, że będzie, tak sobie pomyślałem, pięć, e, słuchajcie, pięć pierwszych osób, które wesprą mnie na YouTube, to jest taka subskrypcja jak na Twitchu, dostanie tego skina. Pierwsze pięć osób, możecie już to robić, ale słuchajcie, jeszcze tego oficjalnie nie zapowiedziałem, będzie osobny film, wszystko wyjaśnię, także zachęcam. Tak, może ktoś się już zdecyduje. Jaki będzie skin? Niespodziankę będzie, będę mieć dla was, ale jest to nietypowy skin. Bardzo trudno takie uzyskać, także mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Będzie także jeden w formie, słuchajcie, turnieju. Polski turniej nam się szykuje, w ogóle robiony przez naszego tutaj widza, znanego widza. Także będzie grubo w przyszłym tygodniu. Także moi drodzy, nie będę więcej już was tutaj e, zachęcać do tego wszystkiego, po prostu przejdźmy do prezentacji talii. Bardzo podobna jest to wersja do tej, którą, do tej, którą wam już zaprezentowałem, ale słuchajcie, no ona mimo wszystko pozostaje w pewnych, można powiedzieć, różnicach, tak? Bo zobaczcie, mamy eliksir żelaza, kojarzymy temat, no ale słuchajcie, krucha stal to już coś zupełnie nowego, a zauważcie, mam, mam tutaj drobną dla was uwagę, pamiętajcie, że Aszka tutaj też atakuje, co za tym idzie, może dać dwa frostbite'y, czyli przyspieszyć awans i tak naprawdę jedno dobre combo wygrywa grę. Tylko obawiam się, że będziemy mieć zbyt mało, słuchajcie, możliwości ratowania istotnych kart. No ale z drugiej strony mamy tu zwiastującego, który daje buffa, trzy siostry, wiadomo, te standardzie, i klodowy, żeby szybko tutaj zrobić fajną różnicę. Rozszczepiacz tutaj obowiązkowy, w ogóle <laughs> jestem w szoku, że ta karta istnieje, bo nie wiem, ona wydaje się bardzo mocna. Włócznia, jeżeli gracie Freljord, to zawsze chcecie wzmacniać te karty. Maruderzy, wiadomo, no tutaj polega ten deck na maruderach razem z dyrektorką. Mamy tylko, zobaczcie, jednego zajadłego. Ale co my tu jeszcze mamy, moi drodzy? Krwawy interes, czyli taka bardzo kontrolna wersja tutaj pod reputację uderzenia. <coughs> Przepraszam. Z jednej strony to rozumiem, z drugiej nie do końca, bo to, jaki miałem problem z tym deckiem, Polegał na braku możliwości obrony maruderów i wydaje mi się, że to zaklęcie plus jeden eliksir żelaza to tak naprawdę za mało, żeby uratować najważniejsze karty, w tym także Ashe i LeBlanc. Bo ja, jak dobrze pamiętam, grałem jedną kopię LeBlanc i trzy razy Wolimiś. Także tu Wolimisia w ogóle nie zobaczymy swoją drogą, a myślę, że jedną LeBlanc można wyrzucić i jednego Wolimisia można dorzucić. Zwłaszcza, że pamiętajcie, że tutaj chodzi o zadawanie obrażeń nie z żywiołów, to jest bardzo ważne, bo ludzie mogą o tym zapominać, a maruderzy tutaj szybko mogą em, te staki jak najbardziej osiągnąć. Te pięćdziesiąt punktów jest w dziewiątej rundzie, no to Matko Boska bardzo łatwo. Także jeden Wolimiś wydaje mi się na wagę złota, później pamiętajcie, że on jeszcze coś potrafi fajnego tu zrobić, inni sojusznicy mają zmieszczenie, czyli dla maruderów jak znalazł. Także moi drodzy, uważam, że to bardzo fajna zmiana. Kąsające jeszcze trzeba oszczędzać, dobór kart, tak, bo ten deck zawsze boryka się z kartami i jeszcze jeden awarosański, żeby tutaj ewentualnie wzmocnić i nie obrywać zaklęć. Także jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Także moi drodzy, jedziemy z gierkami. Taka ciekawostka dla was. Po zmianie, tak, a właściwie po dodaniu jednego Wolimisia, mój deck zmienił wygląd wśród talii. Może zostawię sobie, może do tej rundy przetrwam jakimś cudem, ale wątpię. Bardzo nie podoba mi się to rozdanie, bo nie mam jak zacząć. Uważam, że jest to granie pod yy, płomień za jeden z Noxusu. No i to jest matchup, który mi się nie podoba, bo my tu kradzieży życia nie mamy wcale. Mało tego, nie możemy zagrać kombosa. A on ma token, rewelacyjny token dla niego, bo to jest, to już jest, to jest, no to, to jest jedna z najlepszych sytuacji, w jakiej może się znaleźć. A teraz wyobraźcie sobie, jakbym miał jastrzębia, jak ja bym był już na plus. Ale nie mam jastrzębia. No właśnie, i to jest, to jest typical, typical ten deck właśnie. To jest taki typical problem ten deck. No nic. Jeżeli rzucę w ciemno tutaj LeBlanc, to LeBlanc dostaje Mystika i nie mogę jej nawet uratować. Więc liczę na to, że troszkę punktów zużyję i w następnej rundzie zostanie bez many. Bo ja nie mam jak grać. Oczywiście fajnie to wygląda trzy, cztery, pięć, ale gdzie są zaklęcia, które pozwolą mi obronić LeBlanc? Najgorsze, że nie można tego zmienić, nie? Czy już teraz w ciemno zagram.
Strzały zaprowadzą pokój.
Jego pauza byłaby fajna, ale on nie pauzuje.
Twoje błogosławieństwa dla mnie ukoją ból innych. Poczuj bryzę i wiedz, że jestem ci przychylna.
Kurde, jak coś, takie dziwne rzeczy się, jakie wydarzyły przed chwilą, związane są z moją niestety, e, z moją klawiaturą. E, klawiaturą, myszką rzecz jasna.
Ani kroku dalej.
Na szczęście tutaj są trzy hapeki, więc wychodzimy na dużo lepszą sytuację. A do Janny no brakuje kawał drogi <laughs> niestety.
Zefir zwiastuje nawałnicę.
A bardzo mi się podoba tempo pięć trzy. Tylko że znowu trzeba oberwać, nie? Ale jeżeli... O kurde.
No dalej, ludzie, niech jutro nadejdzie teraz!
Mamy jedynkę do obrony. Zaryzykuję. Ile mamy staków? Dwa, trzy, cztery, jeden zabraknie. Wow. Chyba że znajdę jedynkę. Bardzo trudny matchup. I dlatego wydaje mi się, że aktualnie ciężko się tu gra, nie? Ale też prawda jest taka, że maruderów nie znalazłem.
Unieś nas na swoich potężnych skrzydłach, stary przyjacielu.
Kart nie znalazłem. A on niedługo będzie mieć jeszcze więcej kart. No dobrze, jest jak jest. Coś poblokować tutaj już niestety trzeba. Zobaczymy.
Łapcie sprzęt!
Najgorsze, że nie mam Frostbite'a za jeden. Frostbite za jeden by rozwiązał wszystkie nasze problemy. Ale nie można mieć wszystkiego, jak to mówią, nie?
Uwaga na tyły!
No nic, muszę tu blokować. Blokuję tylko jednego. Ledwo. Ale niefortunnie. Nie, przy... Wiecie, to jest kwestia doboru kart po prostu, nie? To jest, to jest kwestia tego, że on dobiera karty na bieżąco, tak? Bo zobaczcie, za chwilę cała ręka. Tak, to nie jest problem. Kiedyś to byłby problem, dzisiaj to nie jest żaden problem.
Nieustępliwy sztorm!
Mróz wisi w powietrzu.
Ogólnie ładnie byśmy go ograli, no. Ładnie byśmy go ograli, ale zabraknie mi punktów.
Już czas do ataku! Strzałam knie!
What?
Tu się pracuje! Tak trzymać!
Dlaczego to tak działa? Okej, trzeci Mystic by the way. Yy, no to powiem wam tak. Gra jest zepsuta. W sensie to nie powinno tak wyglądać, bo następny Frostbite powinien być wycelowany w kogo innego. Ale się zdenerwowałem teraz, nie? Ale się zdenerwowałem teraz.
Zefir zwiastuje nawałnicę.
W takim razie to nie ma najmniejszego sensu, kiedy Aszka celuje w dwie osoby. No, nie czuję się tutaj przegrany, szczerze mówiąc.
Niech na moim wietrze wzniosą się uciskami.
Jak jeszcze taka sytuacja się wydarzyła. No naprawdę powiem wam szczerze, że takiej pajacerki to ja dawno nie widziałem.
Nie każdy może wstąpić w tryfariańskie szeregi.
Dopiero teraz dwójka. Mamy jedno uderzenie, ale jak tu wygrać grę? Nie da rady. Piątka stracona, Aszka stracona.
Wypędzam cię!
E, gra zepsuta. Nie, także...
Cofnij się!
Umiem rozpoznać godne wyzwanie.
Jestem w szoku, nie? Jestem w szoku, że ta, to zadziałało tak jak myślę. W sensie to nie ma żadnego wytłumaczenia.
Odrzuć strach! Jestem przy tobie!
Bardzo męczy mnie granie swoją drogą na, na, na te deki, dlatego że nawet kiedy chcecie zagrać grzybki, to grzybkami prawdopodobnie też możecie to przegrać. Wiem, bo już grałem, tak? Grzybki, gdyby w piątej rundzie kończyły grę, ludziom by się odechciało grać i to byłaby taka dobra, wiecie, sytuacja dla was, nie? No i tutaj święty, e, nie święty, tylko, no właśnie. No i patrzcie. To nie koniec, bo ma jeszcze jeden. Dobra, jolo, tak zwane. Przecież nie, nic by mnie tutaj nie uratowało. Jakbym miał ustawiony stół, mógłbym grać, ale... Taki wiecie, tak, tak gram sobie teraz i tak sobie myślę, ale bezsensowny matchup. Nie? W sensie taki kompletnie... Jeszcze ten błąd z Aszką, bo przy ataku, tak, to jest wyraźnie napisane, że najsilniejszego wroga, leci pierwszy Frostbite, jest zero, następnie celujemy w drugiego. Ale okazuje się, że to tak nie działa, prawda, więc...
Fajny, fajny Volibear. No i mówiłem, trzydzieści sześć punktów obrażeń, całkiem sporo. Zostawię wam tę grę, żeby wam pokazać, że dalej uważam, że jest problem jakiś z, z Janiną oraz z Janiną. Płomień też oczywiście powinien doczekać się nerfu, bo to jest aktualnie za mocne zaklęcie. No i co się stało z Aszką? Muszę wam się do czegoś przyznać, tak. I zawsze jak zaczynam te odcinki, to powiem wam, że z taką wielką motywacją i radością e, dosiadam się do komputera, żeby coś dla was nagrać, że wiecie, dzisiaj sobie myślę, dzisiaj jest ten dzień, będą fajne nagrania, będą fajne tutaj e, zagrania też z mojej strony. I później właśnie odpalam e, lora i widzę takie sytuacje, jakie mają miejsce, nie, że dziki płomień, tak, e, Janina, która co chwila ma karty, więc na bieżąco może nas kontrować, jeszcze zestrojenie, dostrojenie. No i zobaczcie, taki drobny detal, tak, ale on już jest na, na prowadzeniu i ja nie mogę nic z tym zrobić. Ale fajny buffik, nie powiem. Zawsze można lepszego buffa tutaj poszukać. W sensie lepszego bloku, przepraszam. Eee, no zaryzykujmy, no zaryzykujmy, no to jest sześć punktów.
Miejsca do odwiedzenia, ludzie do udawania.
Znając życie, tu będzie jakieś zaraz uderzenie.
Cienie cieni, koszmary czekają.
Ale ładny, ładny, ale blank. sześć trzy tutaj. To już jest... To jest moc, nie? Bardzo dobry Frostbite. Bardzo dobry. Unlucky. Niech zaatakuje sobie.
Zabawmy się! Oddaj mi to!
dwanaście punktów. Jak to mówią, cios za cios. Nie mam uderzenia, ale zmarnował wszystkie... Przepraszam, zmarnował wszystkie punkty, to jest bardzo dziwne. Cały czas mam Frostbite'a, więc kto wie, może się uda. No ale jeżeli będzie zagrywać...
Roku.
Mój ruch.
pięć cztery. Zobaczymy, jakie bloki zrobi.
Dalej, chłopcy!
Myślę, że Frostbite'a powinienem zostawić tutaj. A po drugie mam drugiego Marudera, także wydaje mi się to sensowne. A tę kartę mogę zaskoczyć w następnej rundzie.
Jestem wszędzie! Jestem każdy!
Więc może tak zagrajmy. Mamy Marudera, także ja lubię to dlatego Wyspę Cienia grać, nie? Dlatego lubię Wyspę Cienia, bo ona tutaj pozostawia jeszcze fajne możliwości, czego nie można niestety powiedzieć o moim.
I odda broń Darkinu, albo umrze.
A, no i pięknie. Bo teraz w cztery trzy, przecież to też był błąd po części.
Zatopimy Prawdziwe freljordzkie
Mamy tutaj piątkę w następnej rundzie i <laughs> wygląda to naprawdę dobrze.
Tak, cicho.
Jakby nie, nie przeszkadza mi strata tej karty. W następnej rundzie w ogóle zacznie dziać się magia. Z tego co widzę. Spowolniłem go cudownie. Tylko obawiam się, że kogoś tu stracę. Hmm. LeBlanc jest druga. Dobra, niech będzie.
Wszyscy cali?
Uważam, że jest jakieś uderzenie? Nie. A on się boi uderzenia mojego. Ile masz staków? trzy na cztery. Czyli to wszystko można byłoby zrobić w następnej rundzie.
Trzeba było uciekać. Starczy dla każdego. Nikt mi jej nie odmówi.
Okej. Nice. Tanie, tanie zagranie. Nie podoba mi się to.
Przed rozpaleniem stosu trzeba narąbać drewno.
Ładne combo. W sensie to jest jedno z najlepszych combo, jakie mogliśmy zrobić aktualnie. Wiecie, co mnie denerwuje, nie? Denerwuje mnie to, że nie mogę tego skontrować, bo mam tylko kruchą stal, nie? I to jest takie denerwujące, nie?
To! Prosto w wir walki.
A to ciekawe. Mogłem jeszcze zabić tę kartę. Tutaj byłoby jeden i byłoby jeszcze jedno combo, ale zupełnie nie, nie, nie było potrzeby, bo wygrywamy grę. I zobaczcie, jak to inaczej już wygląda, jak gramy. Co prawda przeciwnik uważam, że popełniał tutaj błędy, ale taki, powiedzmy, to była normalna gra, tak?
Kolejna róża do ogrodu.
Normalny matchup, tak? Tu wszystko było zdrowe, że tak to ujmę, nie? A to combo, które zrobiliśmy, wcale nie było łatwe, żeby, żebyśmy sobie, sobie to wyjaśnili. A ręka i tak nie była perfekcyjna, ale była dobra, czasami bardzo dobra. Także wciąż możemy poprawić ten wynik. Jedziemy z kolejną grą. Moi drodzy, niezależnie od wyniku, bo już siedzę przy tym materiale zbyt długo i naprawdę zamkną mnie wariatkowie.
Spotykam cały czas te same deki, tak? Tym razem dziki płomień, jak nie dziki płomień tutaj, to dziki płomień w innym deku. No i tak, kurczę, powiem wam w kółko. No i szału nie ma, nie? Szału nie ma. <laughs> Jest rak, jak to mówi tytuł pewnej książki, jak dobrze pamiętam. No i zdecydowanie mnie to odpycha. Nie będę wam tutaj wciskać kitu. Odpycha mnie to. Bardzo mnie to odpycha, że meta, jeżeli chodzi o nagrywanie normali, bo jeżeli miałbym dla was nagrywać rankedy, no to musiałbym się skupić na takich dekach najmocniejszych, które już były na moim kanale, tak? Więc staram się, słuchajcie, nagrać dla was coś no, wyjątkowego, nietypowego. No moim zdaniem ten deck, który teraz widzicie, jest na swój sposób może nie tyle co wyjątkowy, co próbujemy tutaj połączyć dwa, dwa deki w jeden i idzie to nie najgorzej, pod warunkiem, że nie spotykamy czegoś takiego. No właśnie, tak? Znacie temat. Znacie temat nie od dziś. Nagrałem to dla was. Eee, no przesada kompletna, tak? Po prostu czasem mam takie wrażenie, takie, taką mam ochotę zagrać, wiecie, na przykład dekiem.
Tak jak ćwiczyliśmy.
Jakim to dekiem mam ochotę zawsze zagrać w takiej sytuacji? Oh shit!
Bomby gotowe.
Oh my god!
Co my tu mamy?
Pierwszy raz mam taką sytuację. No tak.
Jeśli nie ma dla ciebie roli, weź sobie którąś. Nasz cel nas wzywa, nie możemy go zignorować.
Hihi, prawda? Oczywiście.
Wiem, co muszę
Dlatego mam ogólnie ochotę grać samą kontrolą to wszystko, nie? Naprawdę, sama kontrola. On może to wygrać tylko dlatego, że dobierze płomień zaraz piątki, nie? No po prostu hit.
Wybacz mi.
Nie wiem, nie wiem, w sensie... To jest trzecia runda, moi drodzy widzowie, to jest trzecia runda.
Wszyscy cali?
A ja nie znalazłem Frostbite'a za jeden na ten matchup, ale znalazłem za to Maruderów i spokojnie zaraz i tak grę przegramy.
Powiedział, że będę tu mieć rywali.
Trzeba było uczyć dalej, chłopcy!
Chociaż, chociaż przyznam wam się szczerze, że pod względem maruderów to jest jedna z najlepszych prób, jakie, jakie, jakie zrobiłem tutaj, naprawdę.
Zaraz się doigrasz!
I co ciekawe, jest siedem do sześciu, nie? Tylko że ja zaraz grę przegram.
Spalenizną. Najpierw dym, potem ogień, a na koniec Tiber!
Najpierw ja, potem robaki.
Ciekaw jestem, czy jeszcze wygram tę grę. Bo nie mam zmiażdżenia. Nie mam też tokena dodatkowego.
No i mam zranione jednostki, więc on zrobi Tibbersa w następnej rundzie z automatu.
Patrzysz na dzieci, czy i milioni w połowie ryb?
Ile ty bijesz? Dwa. Kurde. Chociaż mam pomysł, jak nie przegrać tej gry.
Patrzcie, co tu mam. Starczy dla każdego.
No.
Haczyk, linka i...
Imagine mieć teraz dodatkowy token. Kurde bele.
Chyba jestem przynętą.
Woli miś ma awans. Mówiłem, że a, woli miś awans, nie? Nieźle. Nie, poczekajmy, poczekajmy.
Zabawmy się.
Nie ma tu potrzeby w ogóle to grać tu. A to nic mu nie da. Dob-, do, okej. Dobrze, że zagrałem w takim tempie. No zobaczymy, ile szczęścia albo pecha mamy. Może być. dwa, dwa, dwa musimy mieć.
Zjednoczone plemiona!
Jedna karta, której nie znamy. Okej, zobaczmy, jak to będzie się prezentowało.
Celuj w cel!
To nasz dom!
Nic cię nie boli? Zaraz to zmienię.
Walczyć i bronić!
Imagine wygrać tę grę.
Lewa noga, lewa noga! Resztkami za do... Dalej, chłopcy!
Ręka cudowna. Ja szczerze nie spodziewałem się, że ten deck w ogóle będzie w stanie. Słuchajcie, cieszę się, że nagrałem jeszcze jedną grę, a tamtą poprzednią usunąłem. Słuchajcie, no nadrobiłem. Nadrobi- I to była taka gra, Ale żeby ją nagrać, ile to mnie kosztowało nerwów, to nie macie pojęcia. Ale cieszę się, że tak pozytywnym akcentem kończymy. Mam nadzieję, że przypadła wam do gustu ta ostatnia bitwa. Dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się do następnego. Jo.